Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniowym dniu. Mamy dzisiaj poniedziałek. Robimy 6 porcji na zamówienie. Ćwiarteczki. I stwierdziliśmy z Magdaleną, że nie będziemy podawać pałeczek już, tylko te ćwiarteczki są większe trochę.
Cenowo tak samo.
No cenowo tak samo, wiadomo, na wadze to będzie troszkę mniej. Ale na talerzu fajnie to wygląda, bo są większe kawałki i będziemy podawać te ćwiarteczki. I dzisiaj mamy zamknięte, ponieważ jedziemy do Makro, musimy kupić produkty, bo już nam się wszystko skończyło, wysprzedaliśmy, także będziemy działać od jutra.
Znaczy większość wyprzedaliśmy.
No w sumie wszystko tak naprawdę, no bo to są ostatnie te.
Jeszcze piersi są w domu, jeszcze jest trochę.
No ale piersi nie podajemy, to przecież, no właśnie.
No nie, jak robimy gyrosa, nie?
No, to piersi to na kebaba.
Kebaba. Tak ogólnie dzień dobry, dzień dobry, żeby nie było, że nie mówię dzień dobry.
No, dokładnie. Tu nam się smażą. Natomiast jeżeli chodzi o Filipka, no to już jest wszystko w porządku, w miarę. Opuchlizna mu tam już zeszła, dużo lepiej. Nie, na szczęście nie ma potrzeby jechać do szpitala, żeby mu robili prześwietlenia. Tak jak mówiłem, miałem w życiu też złamania, zwichnięcia, także jakąś tam wiedzę na ten temat mam. No i nie trzeba. Jest po prostu noga była mocno obita, także dzisiaj jest lepiej. Mam nadzieję, że jutro już Filip razem ze mną tutaj będzie i będzie ze mną działał. No, jutro trzeba jechać załatwić tę reklamę, żeby nam zrobili. Dzisiaj już chyba nie dam rady tam podjechać, ale jutro jak już Filip będzie mógł w miarę chodzić, to pojedziemy, zamówimy reklamę, żeby było ekstra fajnie, kolorową jakąś. No. I to tyle. Jakby co będzie coś ciekawego, to oczywiście Wam nagram. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie, za subskrypcję, za lajki. Subskrybujcie mnie, bo to bardzo mi na tym zależy, żeby YouTube'a widziała, że jest zainteresowanie. Wtedy wiadomo, lepsza monetyzacja jest, tak? Jeżeli chcecie po prostu mnie wspomagać, to wystarczy, że mnie będziecie subskrybować i lajkować.
Subskrybujcie. I lajkować.
No, nawet nie musicie zbytnio oglądać, jak nie macie ochoty, ale żebym u was był.
Puścić sobie i nawet niech leci.
No, puścić sobie, a wy możecie coś innego robić. To dziękuję bardzo jeszcze raz, bardzo serdecznie was pozdrawiam. Jest mi bardzo miło, że jesteście ze mną. Dziękuję. Do usłyszenia.
Dzień dobry, dzień dobry, witam w nowym dniu. Mamy gości.
I asked
Proszę.
to send me some seeds. Maybe I will plant some sorrel. Make a sorrel soup. Oh, you're renting the room long term at Jerzy's place, yeah? Jerzy Kostrzewa, this place, you're renting the room for long term.
Kolega kupił ten motorek za 3800. Kawał maszyny.
Pyszna zupka, jeszcze raz jak to się nazywa? Nie szczawiowa, szpinakowa.
<laughs> Szpinakowa.
Ty, dlaczego mi szczaw szybciej przychodzi nazwa niż <laughs> szpinak?
No bo tak, może dlatego, że bardziej znane, bardziej znana.
Szpinakowej jeszcze nie jadłem i to była pierwsza moja z jajeczkiem. Mua, miodzio.
<laughs> Trochę pierdna może, trochę pikantna.
Pyszota. Tak? Nie, nie dla mnie.
Nie? Okej.
Sour. <laughs> Pierogi is like a
No, a tutaj teraz podaliśmy nasz bigosik gościom. Good?
Yeah, delicious.
O. No, smakuje, no to fajnie. No, dzisiaj był spoko dzień, także coraz, coraz lepiej, coraz więcej ludzi przychodzi. Także będzie dobrze. A tutaj chciałem wam pokazać, jakie fajne są kolory od nieba, od słońca. Tam dzieciaki grają w ulubiony sport, w grę. Odbijają rzutkę, czy nie wiem, jak to się zwie.
Dzień dobry, dzień dobry, tu Chris o poranku. <laughs> Musiałem <clears throat> rano wyjechać po mleczko, bo Magdalena robi bułeczki. No i kurczę, jak zwykle zabrakło mleka. O, więc musiałem jechać do Ankoru po mleczko. Nie ma jak jechać po jedną rzecz, jak ja to lubię. No i właśnie teraz sobie wracam do domu. Także mówię, pokażę wam miasteczko o poranku. Większość widziała, niektórzy nie widzieli. Także pokazać parę minut nie zaszkodzi. Chciałem wam tylko pokazać taką jedną starszą panią, jak ona sprzedaje kokosy. Jak jeszcze będzie. Chyba już jej nie ma, bo ona gdzieś tu była. No szkoda. To fajnie wyglądało. Cała obwieszona kokosami na motorku, nie? No nie ma, pojechała. Dobrze, to wyłączam, nie będę was zanudzał. Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie jeszcze raz. My tutaj właśnie, ja właściwie gotuję smaczny, piękny polski rosołek za radą jednego naszego widza, żeby gotować rosołek. No i właśnie go gotujemy. Proszę zobaczyć. Taki garneczek. Nie za duży, wiadomo, żeby się nie popsuło, bo szkoda. Mam nadzieję, że znajdą się klienci na rosołek. No. A my tak sobie właśnie siedzimy i odpalamy nasz bar.
No a tutaj przyszedł do nas nasz kolega. Zjadł już jedną miseczkę rosołku i jeszcze jedną miseczkę.
Idzie dokładka, normalnie idzie dokładka, bo zobaczcie, jaka ładna jest marcheweczka, makaronik, pietruszka, pyszota.
Idzie do kładeczka.
Ja już jadłem jedną, więc mogę wam powiedzieć, że zarąbista. Niestety wczoraj mi się przydarzyło, musiałem wieczorkiem jechać do szpitala japońskiego, bo coś mi się zaczęło w głowie kręcić i myślę, że to lody. Bo ja nie wierzę w te ich zamrażarki, ja nawet w swoją zamrażarkę nie wierzę. Bo kurczę, wyjąłem z zamrażarki, ale lodów trochę było takich rozmrożonych. Pełno mają tam kryształków lodu, więc myślę, że to woda jest jakaś kranowa albo coś. Jak chcecie, to sobie zajrzyjcie na RE i powiem wam, co mi się w szpitalu przydarzyło. Nie, nie jest to dobry szpital, serio.
To był ten japoński, nie?
Nic mi nie zrobili tam. Tylko EKG, pobranie krwi, stwierdzili, że wszystko dobrze. Mimo że im mówiłem, że to może mi być to, tamto. Nawet kroplówki nie dostałem, niby że twierdzili, że odwodnienie, bo ostatnio po 1,5 litra piłem tylko wody dziennie.
Ale ogólnie wiesz, jaki rachunek ci wystawili, czy nie masz pojęcia?
Słabo. Nie wiem jaki rachunek, bo oni z ubezpieczycielem mają tą sprawę załatwiać.
Nie wiem. No.
Ubezpieczyciel do momentu mojego wyjścia, byłem tam ze 2,5 godziny, nie skontaktował się przez e-maila z nimi. Dzisiaj do mnie dzwonił, jak spałem, akurat nie zdążyłem odebrać. Nie wiem, czy to były tylko dwa dzwonki, ale sygnał i oddzwoń do nas, czy dopiero świadomość mi ze snu wróciła i zacząłem notować, wiecie, ze dwa dzwonki, nie, i nim dostałem do komórki, to już nie było. Ale to, no to było nic, nocki nie spędziłem, tylko jakieś 2,5 godziny zrobili mi tylko EKG i pobranie krwi, jakieś podstawowe badania, więc myślę, że nie więcej niż jakieś 50-60 dolarów to może wynieść. Tak czy siak ubezpieczyciel nie lubi dostawać rachunków, no bo oni później, wiecie, no zapłacą, ale wam zwiększą następną ratę, nie? Ja miałem na krótszy czas, więc następny rachunek będzie opiewał już po mnie.
No tak. A firmę masz polską, ubezpieczyciela, czy angielską?
Tak, polskiego ubezpieczyciela.
Polską.
Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy mi będą kazać płacić ze szpitala, bo wzięli wszystkie dane oczywiście, ale nic mi nie pomogli, bo ja cały czas mam takiego świrka jak wcześniej. To coś mi dolega. Ani nie zrobili profil toksyn, moim zdaniem powinni zobaczyć, czy nie ma jakiejś salmonelki czy coś, jakieś elektrolity dać, sól fizjologiczną. Moim zdaniem przetrzymać mnie na noc na obserwację. Już się wszedłem do domu też taki średni, bo ja mówię, dobra, idę już spać. A dzisiaj też nakręcałem YouTube'a dla was i stanąłem sobie na tym, jak się mówi, na balkonie i też mi zaczęło już w pewnym momencie, już ja mówię, a idę się coś napić. Wziąłem w ogóle, wypiłem trochę takich napojów gazowanych, żeby mi, może jak mam coś w tym żołądku, to żeby mi załagodziło. W ogóle by się pepsałka przydała, ale akurat pepsałki nie miałem. Mówię, dobra, leżę. Gdzieś dzwonię po ludziach, wysyłam wiadomości, ktoś ma jakieś krople żołądkowe. Miałem przyjechać z kroplami żołądkowymi. Ja się bałem, że mi na granicy po prostu zatrzymają, bo wiecie, to na spirycie jest Nie wiadomo co by myśleli.
Okej, dobrze, jedz, zupka cię podniesie.
No. Zupka gorąca na pewno mnie wyzdrowi, rosołek też.
Rosołek. O, piesek już przyszedł, jak masz pieska, to mu daj jedzonko.
O, dawaj psa, dawaj go. Dawaj go, kostka. Mam kostkę, zaraz jeszcze dwie. No, masz kosteczkę. Ciamaj.
O, jak jedzie. Chciałbym powiedzieć dzień dobry, dzień dobry, ale to nie jest dzień dobry, dzień dobry, bardziej dobry wieczór, dobry wieczór, bo u nas już jest późna pora. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć taką historyjkę, że dzisiaj byłem na rynku u mojej pani, od której zawsze biorę zakupy typu ziemniaki, warzywa i tak dalej. I pani, wyobraźcie sobie, była taka miła, że mi dała taką ulotkę i mówi do mnie, że jak będę cokolwiek potrzebował do mojego baru, tak podkreśliła, to mam dzwonić pod ten numer i oni mi wszystko przywiozą. No, byłem mega zaskoczony. Ja wątpię chyba, żeby ktoś w Europie ci dał ulotkę, żebyś sobie gdzieś indziej zamawiał, niż przychodził do niego. No, ale na pewno się przyda. No i dzisiaj po południu zrobiłem swojego kebaba i żeby tej pani się odwdzięczyć, zanieśliśmy jej naszego kebaba. Była bardzo zadowolona, się ucieszyła, sobie zjadła na pewno. No i teraz akurat przejeżdżała koło nas, a ja szłem do ubikacji <laughs> i akurat i zaczęła mi machać ręką. W ostatniej chwili ją zauważyłem, nie? Także naprawdę ludzie są tu bardzo fajni, nie? Szkoda, że tak u nas nie ma i w Europie tego. No to tyle. My już pomalutku będziemy z Magdaleną się zwijać do domku.
Lajkujcie, subskrybujcie.
No, lajkujcie, subskrybujcie.
Zapraszamy na pokój.
Zapraszamy jeszcze na pokoik, jakby ktoś chciał do nas przyjechać.
A jeszcze chciałbym powiedzieć, że teraz w niedzielę live będzie o godzinie 17 z polskiego czasu i będzie trwał 1,5 godziny. Bo my 3 godziny to nie dajemy rady, potem nam jest ciężko w poniedziałek się z łóżka podnieść. Także 1,5 godziny w zupełności powinno wam wystarczyć. I nam w sumie też. Także czekajcie, oglądajcie, lajkujcie i subskrybujcie, bo troszkę mało mi subskrypcji teraz YouTube'a pokazuje, że mi trochę wolno to idzie, także bardzo was proszę, żebyście dawali subskryba. No i na dzisiaj to tyle. Życzę wam dobrej nocki, kolorowych snów. Dziękuję bardzo za oglądanie.
A raczej dobrego wieczoru.
Albo dobrego wieczoru, kto komu tam co wypadnie. Także do usłyszenia, trzymajcie się. Bardzo was serdecznie pozdrawiam. Pa.